Poszukujesz budynku pod własną firmę lub działalność gospodarczą? sześćset metrów domu jednorodzinnego, mnóstwo przestrzeni pod miejsca parkingowe. To tylko kilka atutów tej nieruchomości. Brzmi ciekawie? Zapraszam serdecznie. Zalesie Górne pod Warszawą i dom jednorodzinny o niesamowicie dużym potencjale. Bardzo się cieszę, że zostałeś z nami do końca tego nagrania i dostrzegasz nieograniczony potencjał tego miejsca, tego budynku i tej lokalizacji. A jeżeli masz więcej pytań, bardzo serdecznie zapraszam Cię do kontaktu. Michał Boniaszczuk, Nieruchomości. Do zobaczenia.